Nic nie widzę.
Na Ząbkowym nie ma! Zróbmy hałas, nie ma na Ząbkowym!
Witam wszystkich, znajdujemy się na Placu Zamkowym. Oczywiście, jak widzicie, jest dużo policji. A policja też tutaj widziałem, że też spisuje tu osoby, które może próbują też właśnie nie mieć tej maski na twarzy i nosie. Ale ja nie jestem teraz, jak widzicie, nie jestem teraz pod kolumną Zygmunta, bo niestety organizatorzy wprowadzili w błąd. Napisane było plac bankowy, to nagle był plac bankowy na placu Zamkowym. Także jak widzicie, policja spisuje tutaj osoby. Bo pamiętajcie, że jesteśmy w strefie czerwonej, no więc jak dobrze o tym wiecie, mamy nosić te kagańce. No nie wiem, to jakaś moda jest chyba na te kagańce, już powiem szczerze. No ja powiem szczerze, ja już powiem, trudno nawet mi jest oddychać przez tego kagańca. Ale ja jeżeli mam, nie, to są przedsiębiorcy. Przedsiębiorcy wyszli na ulicę i znów protestują. Nie wiem, powinniście mieć relację, z Placu Zamkowego, ktoś powinien wam robić. Nie wiem, czy ktoś robi, czy nie robi, ale Telewizja Obywatelska jest po prostu na ulicy. To wam po prostu pokazuję, bo jest to moim obowiązkiem, żeby to pokazać. No niestety mamy jak mamy. Jak widzicie, dużo jest ludzi. O, sorry, to może ja przejdę. Oczywiście co widać, to policjanci po prostu co drugą osobę spisuje. Oczywiście dzisiaj właśnie policjantów spotkałem w metrze. Też stoją i patrzą, czy ktoś ma maskę, czy ktoś tej maski nie ma. Dobrze, słuchajcie, czekajcie. Dobra, słuchajcie. Wezmę tą parasolkę. Po prostu zwinę.
Tu już widziałem też policjantów, którzy będą negocjować, jakby coś się działo. To niech robi, ja też będę robił. Jeżeli coś się będzie działo ciekawego, to wtedy zaceluję cały ten sprzęt i będę pokazywał, że jeżeli coś by się wydarzyło rzeczywiście, tak jak byłoby to 16 maja, tu też 16 maja policja przedsiębiorców przecież obkrążyła. Ludzi, którzy chcieli protestować, też obkrążyła kordonem policji. Tutaj macie, o... Przepraszam, mogę pokazać z tyłu? Tutaj właśnie macie też napis, także są ludzie, którzy w razie co, jakby coś się działo, to będą po prostu negocjować z ludźmi. No, jeżeli mam nadzieję, się nic nie wydarzy takiego, powiem szczerze. Także pomimo tego deszczu jestem na miejscu, trzymam telefon w ręku, no i robię tą relację. No oczywiście dziś fitness, tak, bo zamykają fitness, zamykają baseny, siłownie. Ludzie po prostu wyszli, bo nie zgadzają się z tym, że rząd po prostu zamyka. Zamyka pod pretekstem pandemii, pod pretekstem tego, że mamy czerwoną strefę. Już od dzisiaj, tak jak wam mówiłem. Także tak to wygląda. Robert, nie wiem, o co ci chodzi, kogo ty poznałeś, poznałeś jakiegoś trolli, nie wiem, naprawdę. To nie na temat dzisiaj. Na temat jest to, że ludzie wyszli na ulicę i protestują, robią coś. A wy siedzicie, walczycie ze swoją klawiaturą komputerową, a ludzie stoją, mokną, ale protestują. Pomimo, tak jak widzicie, policja właśnie spisuje osoby, jak widzicie na relacji na żywo. Także policjanci, widzę, tu mają maski, mają rękawiczki żółte. Jak widzicie, suki stoją. Tam suki stoją. Ja, drodzy Państwo, pokazuję to, co ja chcę zobaczyć i to, co ja chcę Wam pokazać, to, co robię. Bo to do mnie należy. Należy do mnie pokazania to, co się dzieje wokół mnie. Gdyby organizator podał normalnie, że byłoby na placu bankowym, to byłby plac bankowy, a nie plac zamkowy. Odwrotnie. To po prostu powinno być. Także witam ślicznie Państwa, telewizję. O! Patrzcie, komunikat. Komunikat nadaje policja.
Zostań w domu.
O, zostań w domu.
Nie narażaj siebie.
Poszukamy tej szczekaczki, tej słynnej szczekaczki, co nadawała 25 marca.
Chroń siebie.
To jest właśnie ta szczekaczka, która nadawała, która jeździła, ostrzegała.
Uwaga, uwaga! Policja informuje. Mamy stan epidemii. Grupowanie się osób jest zabronione.
Ja czuję, że policja wkroczy do akcji i będzie próbowała rozbić ten protest.
Chroń siebie i bliskich.
Coś mi się tak zdaje, bo jest nadawany komunikat. Jeszcze to...
Uwaga, uwaga! Policja informuje. Mamy stan epidemii. Znajdujesz się w strefie, w której obowiązuje nakaz zakrywania nosa i ust w miejscach publicznych. Chroń siebie i innych. Naruszając przepisy porządkowe, narażasz się na odpowiedzialność karną.
O, słyszycie?
Uwaga, uwaga! Policja informuje. Mamy stan epidemii. Znajdujesz się w strefie, w której obowiązuje nakaz zakrywania nosa i ust w miejscach publicznych.
Przepraszam. Jak widzicie, policja nadaje właśnie komunikat, a przed chwilą było, że uwaga, tu policja informuje, że jest stan epidemii, że zgrupowanie się w tym miejscu jest niedozwolone.
Chroń siebie i innych. Naruszając przepisy porządkowe, narażasz się na odpowiedzialność karną.
Jak widzicie, następna osoba jest spisywana przez policję. Zobaczcie, Telewizja Obywatelska będzie wam to im pokazywać.
Uwaga, uwaga!
Zobaczcie, co tu się dzieje.
Policja informuje.
Zobaczcie, ile jest radiowozów.
Mamy stan epidemii.
Zobaczcie, co się dzieje.
Zostań w domu.
O!
Nie narażaj siebie i innych.
Tak to, drodzy Państwo, wygląda.
Opuszczaj miejsce zamieszkania tylko gdy jest to konieczne.
Zobaczcie, co tu się dzieje na Placu Zamkowym. Radiowozy, policja spisuje osoby, które są w tym miejscu. Zobaczcie, co tu się dzieje. Policja wydaje komunikat i czuję, drodzy Państwo, że powtórzy się sytuacja 16 maja o godzinie 15. A więc podejrzewam, że może coś się wydarzyć, ale nie musi. Na razie jest wydawany komunikat. Pokażę Wam jeszcze. Coś mi się zdaje, że te samochody to są te policyjne samochody. Patrzcie, coś Wam pokażę. I nie, drodzy Państwo, nie interesuje mnie protest, tylko interesuje mnie to, co ja widzę. Zobaczcie. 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 To wszystko to było 16 maja o godzinie 15, kiedy policjanci wkroczyli do osób, które chcieli wyjść protestować. O, zobaczcie. Zobaczcie.
Oni są do tego, aby rozbić ten protest. Tu policjanci są pochowani właśnie, jak widzicie. Spójrzcie, spójrzcie. Tak wygląda to, drodzy Państwo. Policjanci są pochowani. Zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje. Radiowozy za radiowozami, policja spisuje, policja wydaje komunikaty. Ja mówię od razu, ja czułem, że ta sytuacja po prostu się powtórzy i byłem przekonany o tym, że to po prostu będzie miało miejsce. Niestety. A pokazywanie samego protestu, to wiecie Państwo, to nie jest to. Dziennikarz musi pokazywać wszystko, nie tylko ten protest, nie tylko osoby przemawiające, ale też trzeba pokazać całą sytuację, którą mam tu na miejscu, żeby wszyscy, którzy oglądają telewizję, żeby zobaczyli tak naprawdę, co się dzieje tutaj. Czekajcie. Nie wiem, to są lodówki policyjne. Od razu wam mówię. Pamiętam to 16 maja. Dokładnie. Przyjrzyjcie się. To są lodówki policji. I podejrzewam, że jak się skończy ten protest, albo policja zadecyduje, że rozwali ten protest, albo go po prostu rozwiąże, bo już taka właśnie sytuacja była, oni się po prostu przyszykowali do tego, oni dobrze wiedzieli, co się będzie wydarzyło. Tam też, jak widzicie, stoi suka. A jeżeli ktoś mówi, że się nic nie wydarzy, to po prostu jest w dużym błędzie. Bo to już po prostu było wiadome. Także słuchajcie, kończę relację, bo chcę wyciągnąć stabilizator, żeby nie trzymać już w ręku, tylko wyłącznie na stabilizatorze. Jeżeli coś się będzie działo, to Telewizja Obywatelska wchodzi, szybko robi relację, dlatego to jest bardzo ważne, trzeba to dokumentować i to już było zapowiedziane. Ta sytuacja 10 października, kiedy się wydarzyło dosłownie w Gdańsku, policja też właśnie użyła gazu do uczestników, którzy nie mieli masek, nie zachowali dystansu. I to o tym też było informowanie właśnie, też czytałem to po prostu w internecie, że policja po prostu rozbiła protest, którzy nie chcą się szczepić, nie chcą nosić masek.
Jak widzicie, taką sytuację niestety mamy. I gdyby rząd nie wprowadził strefy czerwonej, mielibyśmy byli w dalszym ciągu w strefie żółtej, to mówię wam, nie byłoby spisywania przez policję osoby, które tutaj przebywają. Pamiętajcie, że nie ma jakby zakazu wyjścia na dwór, tylko pod warunkiem, że będziesz miał tego kagańca, którego wynosicie, to policja wam nic nie zrobi. Ale niestety mój kolega zrobił po prostu źle, nie chciał pójść, bo boi się deszczu. A ja się nie boję, ja muszę pokazywać, bo dla mnie to jest ważne. Ja wiem, że to będzie po prostu powtórka 16 maja. Jak widzicie. Słuchajcie, gdy tylko przedsiębiorcy wychodzą na ulicę, zaraz dochodzi do jakiejś, nie wiem, spiny pomiędzy przedsiębiorcami. Ale to już, zresztą to już wiadomo jest, bo jeśli mamy strefę czerwoną, to przecież ja się pytałem policjanta, czy ten protest jest legalny, czy on jest zarejestrowany. On mówi, że jeżeli jest zarejestrowany w coś w tym stylu, to policja powinna nic w tym momencie nie działać. No chyba że nie są zachowane odstępy jakby od siebie. Jeżeli ktoś oczywiście nie ma maski, no to policja wtedy po prostu zaczyna działać. Przypomnijcie sobie dokładnie, pamiętajcie, słuchajcie, jesteśmy teraz na Placu Zamkowym. 16 maja też przedsiębiorcy wyszli, ludzie wyszli. Przedsiębiorcy też chcieli właśnie iść w proteście. Tutaj właśnie policja się ustawiła i wszyscy i policjanci poszli tam,
Informuje. Mamy stan epidemii.
obkrążyli protestujących
Zostań w domu.
i tak to właśnie wygląda.
Nie narażaj siebie i innych.
No i tutaj mamy tą słynną szczekaczkę.
Opuszczaj miejsce zamieszkania tylko gdy jest to konieczne.
Jezu.
Chroń siebie i bliskich.
No słyszycie.
Uwaga, uwaga!
Tu policja.
Policja informuje. Mamy stan epidemii.
Stan epidemii.
Grupowanie się osób jest zabronione.
Jest zabronione. Ten sam komunikat też był 16 maja o godzinie 15.
Chroń siebie i bliskich.
Dosłownie ta szczekaczka stała na środku tego placu. I też był nadawany komunikat,
Uwaga, uwaga!
żeby się po prostu rozejść się.
Policja informuje. Mamy stan epidemii. Znajdujesz się w strefie, w której obowiązuje nakaz zakrywania nosa i ust w miejscach publicznych. Chroń siebie i innych. Naruszając przepisy porządkowe, narażasz się na odpowiedzialność karną.
A później zaczną nadawać, że tu policja, jeżeli się tutaj, jeżeli to się ludzie po prostu nie rozejdą, to policja użyje siły.
Uwaga, uwaga! Policja informuje. Mamy stan epidemii. Zostań w domu. Nie narażaj siebie i innych. Opuszczaj miejsce zamieszkania tylko gdy jest to konieczne.
Drodzy Państwo, ja jeszcze chciałbym powiedzieć na temat tego, że policja wydaje taki komunikat.
Chroń siebie i bliskich. Uwaga, uwaga!
Mamy stan wyjątkowy.
Policja informuje.
PiS nie ogłosił tego, ale mamy stan wyjątkowy, bo jeżeli nie możemy wyjść z domu i każą nam siedzieć, to jest stan wyjątkowy.
Mamy stan epidemii. Grupowanie się osób jest zabronione.
Przez PiS jakby nie ogłoszony, to już jest stan wyjątkowy.
Chroń siebie i bliskich.
To jest stan wyjątkowy, dlatego że w marcu 25 też był taki komunikat i to już jest stan wyjątkowy. To PiS po prostu nie ogłosił tego, bo PiS po prostu nie chce informować wszystkich, ale to już jest stan wyjątkowy.
Uwaga, uwaga! Policja informuje. Mamy stan epidemii.
Bo już mówią, że nie możecie opuszczać domu, że wychodźcie wtedy, kiedy możecie, że, znaczy, że musicie iść do sklepu, zrobić zakupy, czy no, do lekarza chyba nie pójdziecie, na pewno nie.
Znajdujesz się w strefie, w której obowiązuje nakaz zakrywania nosa i ust w miejscach publicznych. Chroń siebie i innych. Naruszając przepisy porządkowe, narażasz się na odpowiedzialność karną.
To już jest stan wyjątkowy. Jak widzicie. Bo taki właśnie też taki właśnie komunikat był nadawany.
Uwaga, uwaga! Policja informuje. Mamy stan epidemii. Zostań w domu. Nie narażaj siebie i innych. Opuszczaj miejsce zamieszkania tylko gdy jest to konieczne.
I to oznacza, że mamy wszyscy siedzieć w domach.
Chroń siebie i bliskich.
No niestety, że oni chcą, żebyśmy siedzieli w domach, żebyśmy nie wychodzili.
Uwaga, uwaga!
To już jest stan wyjątkowy.
Policja informuje.
Od dzisiaj, od dzisiaj.
Mamy stan epidemii. Grupowanie się osób jest zabronione. Chroń siebie i bliskich.
Jak wam powiedziałem, że czas już się was skończy, kiedy policja wyjedzie na ulicę i będzie wydawać komunikaty, to już nie będziecie mogli wychodzić z domu, bo już będą was karać mandatami i będą jeździć szczekaczki.
Uwaga, uwaga! Policja informuje. Mamy stan epidemii. Znajdujesz się w strefie, w której obowiązuje nakaz zakrywania nosa i ust w miejscach publicznych. Chroń siebie i innych. Naruszając przepisy porządkowe, narażasz się na odpowiedzialność karną.
Nie chciałbym powtórki z 16 maja, bo ja, drodzy Państwo, ja już widziałem, co się działo i...
Uwaga, uwaga! Policja informuje. Mamy stan epidemii. Zostań w domu. Nie narażaj siebie i innych. Opuszczaj miejsce zamieszkania tylko gdy jest to konieczne. Chroń siebie i bliskich. Uwaga, uwaga! Policja informuje.
No bo mamy stan wyjątkowy.
Mamy stan epidemii.
Bo mamy stan wyjątkowy. PiS tego nie ogłosił.
Grupowanie się osób jest zabronione.
PiS tego po prostu nie ogłosił, ale mamy stan wyjątkowy, który już panuje z strefą czerwoną.
Chroń siebie i bliskich.
Dlatego każą wszystkim siedzieć w domach. Ja wam to już powiedziałem, ja was ostrzegałem, a ja wam po prostu o tym mówiłem. A wy twierdziliście, że ja głupoty gadam.
Uwaga, uwaga! Policja informuje.
No to macie.
Mamy stan epidemii.
Macie tego, co chcecie.
Znajdujesz się w strefie, w której obowiązuje nakaz zakrywania nosa i ust w miejscach publicznych. Chroń siebie i innych. Naruszając przepisy porządkowe, narażasz się na odpowiedzialność karną.
No i niestety mandaty się sypią, bo widziałem, że już jedna osoba, no teraz właśnie policjant poprosił dowód osobisty od człowieka, który przyszedł tutaj protestować. No i sypią się mandaty. Nie będę pokazywał, ale no tak jak widzicie, tutaj stoi policjant, właśnie spisuje tego młodego człowieka. Jak widzicie. Ja was ostrzegałem, że czas was się kończy. Że gdy nadejdzie strefa czerwona, będą nadawane komunikaty, żebyśmy siedzieli w domach, żebyśmy nie wychodzili, żebyśmy zakrywali nosy. A z was niektórzy mówią, że ja głupoty gadam. No to teraz słyszycie sami, no jest nadawany ten sam komunikat. No i co? No i co?
Nic nie widzę. Nie wiem, czy oni będą chcieli iść, czy oni będą stali, jak tylko się ruszą, no to policja, no po prostu ich no zacznie robić szturmowanie. Niestety. Niestety. Dobra, słuchajcie, robię relację za chwilę. Pozwólcie, że założę stabilizator, bo nie chcę uszkodzić telefonu. Jeżeli coś się będzie działo ciekawego, bądźcie gotowi. Bądźcie gotowi do akcji, do obejrzenia. Bo tu się naprawdę zacznie robić gorąco za chwilę. Wchodzę za chwilę z relacją. Trzymajcie się.